Dzień dobry, witam serdecznie. Ja nazywam się Marek Malman, jestem autorem trylogii fantasy Król Myśli i na kanale W świecie Króla Myśli, który utworzyłem w celu promocji swojej działalności literackiej, czytam przed kamerą opinie, które moi czytelnicy, ci, którzy przeczytali powieść Król Myśli, zamieszczają na portalu Lubimy Czytać. Wszystkich, którzy przeczytali książkę, namawiam do tego, aby zostawiali opinię na portalu Lubimy Czytać. Dla mnie jest to zawsze wskazówka mówiąca, co napisałem dobrze, a co napisałem źle. Jak na razie większość tych opinii jest bardzo pozytywna, z czego się cieszę, ale też czekam na te opinie takie negatywne, bo myślę, że one się też zaczną w pewnym momencie pojawiać. No nie wszystkim musi się podobać to, co napisałem. Ale poczekajmy. Spokojnie, myślę, że się doczekamy. Niedawno była taka jedna, w której autor nieśmiało, aczkolwiek troszkę takich negatywów zostawił pod tą książką. Dzisiaj przeczytam Wam dosyć obszerną opinię użytkowniczki portalu Lubimy Czytać, która skryła się pod nickiem Wenus. Ja namawiam, jeszcze raz to powtórzę, namawiam wszystkich do zostawiania opinii na portalu Lubimy Czytać. Opinii o powieści Król Myśli, jak również o innych powieściach, które przeczytaliście. Ale to jest kanał, który ma promować moją działalność literacką, wobec tego czytam na nim tylko te opinie, które dotyczą moich książek. Posłuchajcie, co Wenus napisała o Królu Myśli. Sięgnęłam po Króla Myśli z pewną obawą. Lubię powieści fantasy, ale nie wszystkie mi się podobały. Pieśń Lodu i Ognia George'a R.R. Martina wywarła na mnie bardzo pozytywne wrażenie i żałuję, że autor nie dokończył jeszcze swojej opowieści. Ja też żałuję. Pan Lodowego Ogrodu polskiego pisarza Jarosława Grzędowicza to dla mnie mistrzostwo tego gatunku. Natomiast osławiony Władca Pierścieni George'a R.R. Tolkiena Tak? Jak dla mnie był za płytki, jednoliniowy, wręcz nudny. Nie będę wymieniać wszystkich przeczytanych tytułów. Mam przecież zamiar napisać opinię o Królu Myśli Marka Malmana. No to posłuchajmy. Już na samym początku autor rozwiał wszelkie moje obawy. Z pierwszych kilku rozdziałów można bowiem wywnioskować, że Król Myśli to powieść wielowątkowa z mnóstwem przeróżnych światów, osadzona w wymyślonym przez autora uniwersum, które choć nierealne, zbudowane jest zgodnie z zasadami logiki, ale już niekoniecznie z zasadami teorii względności Alberta Einsteina. Mam tutaj na myśli szczególnie podróż głównego bohatera poza granice nicości. No, to powieść fantasy, tutaj można zrobić <laughs> wiele, ale fajnie, że Wenus to zauważyła. Król Myśli to wyśmienicie przedstawiona wielowątkowa historia, bogata w ogromną ilość przeróżnych postaci, które są barwne i nietuzinkowe. Są one ciekawie zaprezentowane przez autora. Posiadają cechy charakteru i umiejętności, także magiczne, które odróżniają je od innych, a które, jak się okazuje, są przydatne w sytuacjach, które wydają się nierozwiązywalne. Ciekawym zabiegiem zastosowanym przez autora są imiona bohaterów, z którymi człowiek znający wszystkie istniejące słowniki imion styka się po raz pierwszy. W moim odczuciu dodaje to barwy tej powieści i zdecydowanie odróżnia ją od innych. No nareszcie ktoś mnie pochwalił za imiona, bo do tej pory byłem za te wymyślone imiona ganiony przez czytelników. A tu proszę, no proszę. Nie chcę pisać za dużo, żeby nie spoilować. Dodam, że książka wydaje się gruba, ale proszę się tym nie zrażać. Mimo wielkiej ilości stron i wątków czyta się ją bardzo szybko. Mamy tutaj wartką akcję i coraz to nowe zagadki, których rozwiązania jesteśmy tak ciekawi, że odłożeniu książki towarzyszy każdorazowo bolesna ciekawość i pytanie, co dalej? Mnie przeczytanie pierwszego tomu zajęło niespełna tydzień. Myślę, że to dobra rekomendacja tej powieści. Moja przygoda z Królem Myśli trwa nadal, przede mną drugi i trzeci tom. A ja jestem ciekawy opinii na temat drugiego i trzeciego tomu.
Być może się doczekamy. Moi drodzy, jeszcze raz zachęcam do pisania opinii na portalu Lubimy Czytać. One mi naprawdę pomagają bardzo w promocji tej powieści. Ja tę książkę napisałem sam. Sam też brałem udział nad procesem redakcji tekstu tej powieści. Redaktorką jest pani Beata Statkiewicz. Sam też tę książkę przygotowałem do druku. Sam zrobiłem skład, łamanie tekstu. Sam tę książkę zleciłem drukarni i sam tę książkę promuję, sam ją sprzedaję. Nie mam żadnej sieci sprzedaży. A mimo to, tu muszę się pochwalić, ja sprzedałem już bardzo dużo tych książek. Już dokładnie 80 bibliotek postawiło Króla Myśli na swoich półkach. Myślę, że ten świetny wynik sprzedażowy jest skutkiem właśnie tych opinii, które zamieszczacie na portalu Lubimy Czytać. Ja jeszcze raz proszę o to, abyście to robili, bo <laughs> nieważne, co piszą, tak? Czy dobrze, czy źle. Ważne, że piszą, tak? Dlatego jeszcze raz zachęcam i ośmielam tych, którym książka się nie podobała, do tego, aby umieszczali także opinie o niej negatywne. One mi dadzą dużo informacji. Będę wiedział, co zrobiłem źle. Bo takie pozytywne opinie, one są fajne, one są miłe. I tutaj cieszę się na przykład z tego, że w tej opinii zostałem pochwalony za te wymyślone swoje imiona. Bo we wcześniejszych opiniach czytelnikom te imiona się nie podobały. Ale cóż może być złego w takim imieniu jak Darkshort, Ruthorta, Beerhort, czy też Bibiana, albo Bellahonna, czy Grakhal. Cóż jest w tym złego? No nic. One są tylko nowe. Ale moi drodzy, to nawiązując właśnie do tego tutaj wątku, w którym czytelniczka mnie pochwaliła za te imiona, ja pisząc powieść, tworzyłem ją Według swojego pomysłu, według swojego zamysłu. Sam stworzyłem uniwersum tej powieści, czyli miejsce, w którym ona się rozgrywa. Tutaj nie zaciągnąłem do tej powieści, poza kilkoma małymi wyjątkami, żadnych mitów znanych z mitologii jakiejś tam greckiej, słowiańskiej czy rzymskiej. Wszystko, co jest napisane w Królu Myśli, jest moim wymysłem. Oprócz może jednego mitu, takiego mitu, przypowieści, opowieści dotyczącej Baszty Sowiej, która znajduje się w moim mieście, w Pyrzycach, w którym to mieście rozgrywa się jeden z wątków tej wielowątkowej powieści. Wymyśliłem świat, wymyśliłem fabułę, wobec tego, chcąc odróżniać się od innych książek, wymyśliłem także imiona. Ci, którzy przeczytają pierwszy tom, drugi, pewnie się z tymi imionami oswoją, tak jak ja, autor, oswoiłem się z nimi. Castellievant. Czym to się różni od na przykład George Michael? Niczym. Tyle tylko, że George'a Michaela znają prawie wszyscy, a Castella Jevanta wszyscy poznają. To tyle, jeśli chodzi o opinię na portalu Lubimy Czytać odnośnie Króla Myśli. Tym razem ja czekam na kolejne opinie i myślę, że tutaj co jakiś czas będę miał co czytać, będę miał czym się pochwalić i pokazać, jak ludzie odbierają moją twórczość. Ja jestem ciekawy, co będzie wtedy, kiedy wydam następną książkę. Ona nie będzie z gatunku fantasy, <laughs> ale z gatunku grozy. Tam się dopiero będzie działo. Dziękuję Wam za uwagę.
Daj się ponieść wyobraźni i przenieść się do świata fantasy, w którym niemożliwe nie ma racji bytu. Król Myśli. Zdobądź władzę nad umysłami bogów i ludzi.